Pod względem technicznym i technologicznym spełnia najwyższe wymogi w zakresie bezpieczeństwa i dostępności, jak i parametrów do rozgrywania i trenowania przez młodzież oraz drużyny seniorskie. Mowa o hali sportowej przy Szkole Podstawowej numer trzynaście na terenie P T C. Z końcem stycznia zakończyły się roboty budowlano-instalacyjne. Obiekt uzyskał pozwolenie na użytkowanie.
Hala kosztowała ponad osiem milionów złotych. Większość pieniędzy pochodzi z Regionalnego Programu Inwestycji Lokalnych. Pozostała część to są pieniądze budżetu miasta, jak i również te, które otrzymaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim z programu Sportowa Polska, czyli z Ministerstwa Sportu. I w ostatniej chwili udało się te środki podmienić tak, żeby wykorzystać maksymalną kwotę. W tamtym roku ponad milion złotych z tego programu, w tym roku jeszcze ostatnie pięćset tysięcy z programu, o którym mówimy.
Wspomniany koszt inwestycji wyniósł więcej niż zakładano w momencie podpisywania umowy w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wówczas umowa opiewała na pięć milionów dziewięćset tysięcy złotych. To samo dotyczy wydłużenia czasu na budowę hali. Wykonawca miał na to piętnaście miesięcy, jednak przedłużyło się to o kilka miesięcy. Hala to obiekt pełnowymiarowy przeznaczony do uprawiania kilku dyscyplin sportowych.
Kolorem niebieskim jest zaznaczone właśnie boisko do piłki ręcznej, pełnowymiarowe. Samo boisko podzielone jest na, czy wykorzystane jest na szereg dyscyplin, czyli będzie można tutaj rozgrywać mecze piłki koszykowej. Kosze są najazdowe, one są w tej chwili złożone i stoją po bokach. Będą możliwe treningi koszykowe, stąd cztery kosze treningowe, które są ruchome zarówno w górę, w dół, jak i można je złożyć, położyć na ścianie, żeby nie przeszkadzały w różnych innych dyscyplinach. Mamy główne boisko do piłki siatkowej w centrum sali gimnastycznej oraz dwa boiska do piłki siatkowej, tak zwane boczne, na których będzie można również jakieś turnieje rozgrywać. A że hala jest wielofunkcyjna, będzie można również rozgrywać na niej mecze badmintona, stąd cztery boiska z taką możliwością.
Co istotne, nawierzchnia podłogi sportowej spełnia wymogi organizacji zawodów. Integralną część obiektu stanowi tak zwane zaplecze socjalne. Znajdują się w nim pomieszczenia dla kierownika, lekarzy, trenerów i nauczycieli. Cztery duże boksy szatniowe z pełnym zapleczem sanitarnym przystosowanym dla osób niepełnosprawnych.
Hala będzie działała przy szkole podstawowej numer trzynaście, tak więc do południa będą korzystali z niej uczniowie tej szkoły, ale być może też uczniowie z innych szkół. Tutaj trwają rozmowy.
Po południu oczywiście wszystkie kluby sportowe, które działają na terenie Pabianic. Oczywiście stawiamy na sport młodzieżowy, ale zapraszamy na halę wszystkich. Jeżeli zostaną jakieś wolne godziny, to oczywiście halę będziemy udostępniali również komercyjnie. Ale przede wszystkim też myślimy, że hala stanie się też miejscem jakichś igrzysk, spotkań, eventów różnego rodzaju. Także będzie żyła przez cały tydzień, przez bardzo wiele godzin. Tak jak pan prezydent powiedział, ta hala jest bardzo potrzebna i niezbędna. Nie tylko jeżeli chodzi o sporty, no ale myślę, że też o, o, inne, o inne imprezy, które będziemy mogli w tej hali tworzyć, robić.
Hala do użytku ma być oddana w połowie marca lub na początku kwietnia. Do pełni szczęścia pozostaje tylko uzupełnienie wyposażenia, czyli zakup z budżetu miasta mobilnych trybun, dwóch elektronicznych tablic wyników sportowych i nagłośnienia. Wczesną wiosną będą też wykonane nasadzenia zieleni i porządkowanie terenu. Ale na tym nie koniec. Drugą część i uzupełnienie inwestycji stanowi przebudowa ulicy Grabowej od P T C do ulicy Jana Pawła drugiego.
Jesteśmy po przetargu na budowę dróg samorządowych. Między innymi jedną z nich jest modernizacja ulicy Grabowej. Do momentu, kiedy zakończy się ta modernizacja, oczywiście parking, który będzie dostępny, to jest parking, który jest przy obiektach P T C, natomiast docelowo jest to przebudowa ulicy Grabowej z blisko pięćdziesięcioma miejscami parkingowymi, z odwodnieniem całego terenu, który, jak Państwo wiecie, jest tu niezwykle istotny. Pamiętamy przed kilku lat słynne zalanie całego osiedla i to jest ostatni etap odwodnienia tego fragmentu. No oczywiście przebudowa i pasa drogowego, jak i również przebudowa chodników, a miejsca parkingowe w części tu, gdzie mamy betonowy płot, on znika i w związku z tym mamy otwarty dostęp do hali dla wszystkich, którzy będą chcieli z niej korzystać. Jesteśmy na etapie rozstrzygania tego przetargu, także w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będziemy z wykonawcą rozmawiać, żeby to było jak najszybciej. Ten, ta inwestycja powinna być zakończona.
Trzecia i docelowa część projektu, rozszerzenie budynku hali o sale przeznaczone między innymi dla zapasów i sztuk walki, zostanie zrealizowana, jeśli będą dostępne dodatkowe środki finansowe. Briefing prasowy dotyczący nowej hali sportowej jest dostępny na naszej stronie promok kropka p l. Będzie również wyemitowany w weekendowym powtórkowym paśmie.
Jeśli nie wydarzy się jakaś katastrofa, czerwcowy termin zakończenia inwestycji tramwajowej jest jak najbardziej realny, poinformował podczas briefingu prasowego Rafał Sąciński, prezes firmy Progrek Infracity.
Materiałowo jesteśmy zabezpieczeni, wszystkie materiały już mamy na magazynach, więc wygrodzenia schodzą sukcesywnie. Tutaj też, że tak powiem, wykonawca, który nam robi lokalny trochę poślizg miał w, w dostawie materiałów, w stali i w rozpoczęciu produkcji, ale już to ruszyło.
Prezes przekazał garść informacji z przebiegu realizowanych robót.
Na dzień dzisiejszy mamy roboty budowlane zakończone na odcinku dwa jeden, czyli to jest pomiędzy McDonaldem a ulicą Kilińskiego.
Zakończone mamy roboty budowlane pomiędzy ulicą Konstantynowską a ulicą Sikorskiego oraz na całym odcinku trzecim, czyli ulica Warszawska i czwartym. Tak samo Ksawerów. Tam pozostały nam do zrobienia mała architektura, czyli wygrodzenia, wygrodzenia peronów przystankowych oraz oznakowanie poziome. Chcielibyśmy to oddawać, te odcinki, lecz ze względu na to, że aby je oddać, musimy mieć stałą organizację ruchu, czyli pomalowane pasy i oznakowanie poziome.
I właśnie oznakowanie poziome wstrzymuje realne oddanie do ruchu poszczególnych odcinków.
Robiliśmy próby w listopadzie i w grudniu malowania na odcinku dwa trzy. Dzisiaj te prace zostały przerwane na dzień dzisiejszy, gdyż to, co malowaliśmy w okresie jesienno-zimowym, połowa nam tego oznakowania zeszła, mamy do poprawki od nowa, więc praca wydawała nam się na, na tym zakresie robót nie bezsensowna i nie dająca efektów, bo nie doszłoby do odbioru, bo musielibyśmy poprawiać całe oznakowanie od nowa. Wrócimy do malowania oznakowania w momencie wtedy, kiedy będzie przede wszystkim sucho. Może być zimno, ale musi być sucho, gdzie wilgotność powietrza nie może przekraczać osiemdziesiąt procent.
Prace prowadzone aktualnie na odcinku od ulicy Kilińskiego do Konstantynowskiej obejmują zróżnicowany i bardzo szeroki zakres. Dobiega końca wymiana gruntu na odcinku od Gdańskiej do Okulickiego.
Zakładaliśmy łatwiejszy i szybszy postęp prac, ale wododziały, które nam się trafiły oraz warunki gruntowe spowodowały to, że z wstępnych założeń zmieniliśmy technologię wymiany. Musieliśmy zamiast kruszywa zastosować betony i to nam o jakieś dwa tygodnie wydłużyło wymianę gruntów.
Trwa budowa chodników i drogi dla rowerów, gdzie wykonano już warstwę wiążącą na Starym Rynku oraz na ulicy Zamkowej od Strażackiej do Kilińskiego. W zakres tego odcinka wchodzi również ułożenie warstw konstrukcyjnych przyszłej drogi oraz wykonanie warstw bitumicznych na jezdniach na ulicy Warszawskiej i Stary Rynek, budowa odwodnienia i montaż kratek żeliwnych na wpustach, układanie mat antywibracyjnych, wykonywanie płyty betonowej pod torowisko, układanie płyt torowych i międzytorowych, budowa kanalizacji teletechnicznej, demontaż nieczynnego parociągu i prace elektroenergetyczne. Zakończone zostały prace archeologiczne.
Mamy jedynie nadzory na chodnikach, ale na chodnikach kopiemy płytko, bo to jest około trzydzieści centymetrów i tutaj nie ma już takiego, można powiedzieć, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent, że będziemy badania robić. Badania zostały zakończone, obecnie są wszystkie elementy archiwizowane, czyszczone, opisywane i w najbliższym czasie tutaj też będziemy chcieli to przedstawić tutaj panu prezydentowi miastu, jak, jaki zakres badań był, co żeśmy wykopali, z jakich okresów, w jakich warunkach to wszystko się tam odbywało, więc jesteśmy na etapie teraz archiwizacji tego, co zostało przez nas, znaczy przez nas, przez archeologów wydobyte z ziemi.
Aktualnie realizowany jest montaż sieci trakcyjnej. Prace rozpoczęły się na pętli przy ulicy Wiejskiej i postępują sukcesywnie w kierunku centrum miasta. Pozostało jeszcze wdrożenie stałej organizacji ruchu, w tym dokończenie malowania, oznakowanie jezdni, docelowy montaż barierek i ustawienie małej architektury, które zostaną wykonane przy sprzyjających warunkach atmosferycznych. Na przełomie lutego i marca będą wykonywane nasadzenia zieleni.
Tu we współpracy zarówno Z zamawiającym, jak i z zarządem dróg miejskich będą wskazywane miejsca, gdzie te nasadzenia będą. Będziemy wykonywać nasadzenia kompensacyjne, czyli te nasadzenia, które zostały, że tak powiem, narzucone przez decyzję na wycinkę drzew dla Z D M u.
Docelowo ma być posadzonych osiemdziesiąt drzew i cztery tysiące krzewów. Mistrzostwa powiatu w koszykówce dziewcząt w ramach Igrzysk Dzieci wygrała drużyna Szkoły Podstawowej numer szesnaście i awansowała do półfinału wojewódzkiego. Zawody na tym szczeblu rozegrane zostały w Pabianicach w hali Mosiru. W tej rywalizacji udział wzięły dwie drużyny. Mistrzynie powiatu pabianickiego z szesnastki spotkały się z mistrzyniami powiatu zgierskiego ze Szkoły Podstawowej numer jeden z Aleksandrowa Łódzkiego. Pierwszą kwartę nieznacznie dziesięć do sześciu wygrały aleksandrowianki, ale już w kolejnych sześciu minutach, kiedy na parkiecie walczyły inne piątki, drużyna przyjezdna była zdecydowanie lepsza od gospodyń. Zwycięstwo w tej odsłonie aż dwadzieścia do trzech i prowadzenie Aleksandrowa do przerwy trzydzieści do dziewięciu praktycznie przesądzało o tym, która drużyna rozstrzygnie mecz premiowany awansem do finału wojewódzkiego na swoją korzyść. W kolejnych dwóch kwartach, kiedy grały dowolne składy, nie było już takiej dysproporcji. Trzecią odsłonę Szkoła Podstawowa numer jeden z Aleksandrowa Łódzkiego wygrała dziesięć do czterech, w czwartej minimalnie lepsze były nasze mistrzynie z szesnastki, które zwyciężyły sześć cztery, ale cały mecz z Aleksandrowiankami przegrały dziewiętnaście do czterdziestu czterech, kończąc rywalizację w tegorocznych rozgrywkach na etapie półfinału wojewódzkiego. Tuż po meczu koszykarek w półfinale Igrzysk Dzieci w hali koszykówki Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji odbył się półfinał chłopców. Powiat pabianicki reprezentowali koszykarze Szkoły Podstawowej numer trzy, którzy wcześniej wygrali bój o mistrzowski tytuł w tym roku szkolnym. Ich przeciwnikami byli mistrzowie powiatu zgierskiego ze Szkoły Podstawowej numer dwa w Strykowie. Ten pojedynek miał bardzo wyrównany przebieg. W rywalizacji pierwszych piątek w kwarcie pierwszej skuteczniejsi byli koszykarze ze Strykowa, wygrywając pierwsze sześć minut siedem do dwóch. W starciu drugich piątek pabieńczanie minimalnie zredukowali przewagę gości, wygrywając drugą kwartę pięć do czterech. Do przerwy Szkoła Podstawowa numer jeden ze Strykowa prowadziła jedenaście siedem. Kiedy na parkiecie mogły już zgodnie z regulaminem wystąpić dowolne składy zespołów, szala przechyliła się na stronę drużyny Szkoły Podstawowej numer trzy. Mistrzowie naszego powiatu wygrali trzecią kwartę siedem do trzech i na sześć minut przed końcem meczu na tablicy wyników był remis po czternaście. Czwarta kwarta była niezwykle emocjonująca, a prowadzenie przechodziło z rąk do rąk. Ostatnia minuta należała jednak do pabianiczan, którzy wygrali ten pojedynek dwadzieścia pięć dwadzieścia dwa i awansowali do finału wojewódzkiego Igrzysk Dzieci. Te zawody rozegrane zostaną w Skierniewicach siedemnastego lutego.
Siedem drużyn rywalizowało o Mistrzostwo Powiatu w siatkówce dziewcząt w ramach Igrzysk Młodzieży Szkolnej w rozgrywkach zorganizowanych przez Młodzieżowy Dom Kultury, a rozegranych w Szkole Podstawowej w Dobroniu. W pierwszym etapie w drodze losowania zespoły podzielono na dwie grupy: czterodrużynową, gdzie trafiły reprezentacje szkół podstawowych z Piątkowiska, Woli Zaradzyńskiej, Dobronia i czternastki z Pabianic. Rywalizacja w tej grupie zakończyła się zwycięstwem S P czternaście, a drugie miejsce zajęła S P z Piątkowiska. W trzydrużynowej grupie zagrały siatkarki Szkoły Podstawowej numer pięć z Konstantynowa Łódzkiego, obrończynie mistrzowskiego tytułu wywalczonego w ubiegłym szkolnym sezonie sportowym, Szkoły Podstawowej numer trzy z Pabianic i Szkoły Podstawowej z Lutomierska. Tutaj pierwsze miejsce zajęły konstantynowianki, a drugie drużyna Szkoły Podstawowej numer trzy. W półfinałach rozgrywanych na tak zwany krzyż zwycięzca grupy z wicemistrzem grupy przeciwnej w pierwszym pojedynku siatkarki Szkoły Podstawowej numer pięć z Konstantynowa wygrały z rywalkami z Piątkowiska, a w drugim meczu Szkoła Podstawowa numer trzy pokonała Szkołę Podstawową numer czternaście. Oba mecze zakończyły się wynikiem dwa do zera. Przegrane ekipy walczyły o miejsce trzecie, a zwycięskie zagrały w finałowym pojedynku. Obydwa pojedynki były powtórkami meczów grupowych. W meczu o trzecie miejsce siatkarki Szkoły Podstawowej numer czternaście zrewanżowały się rywalkom z Piątkowiska za przegraną w grupie jeden do dwóch, pokonując przeciwniczki dwa do zera. W finałowym pojedynku konstantynowianki ponownie wygrały z siatkarkami ze Szkoły Podstawowej numer trzy dwa do zera, broniąc tym samym tytułu mistrzyń powiatu pabianickiego i awansowały do półfinału wojewódzkiego, który rozegrany zostanie szesnastego lutego w Zgierzu.